Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj czwartek, 17 października. Posłuchajcie fragmentu z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Paweł z woli Bożej, apostoł Chrystusa Jezusa, do świętych, którzy są w Efezie i do wiernych w Chrystusie Jezusie. Łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i od Pana Jezusa Chrystusa. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który napełni nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa według postanowienia swej woli, ku chwale majestatu swej łaski, którą obdarzył nas w umiłowanym. W Nim mamy odkupienie przez Jego krew, odpuszczenie występków według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli, według swego postanowienia, które przedtem w Nim powziął dla dokonania pełni czasów, aby wszystko na nowo zjednoczyć w Chrystusie, jako głowie, to co w niebiosach i to co na ziemi. Dzisiaj moją uwagę zwracają ostatnie zdania tego fragmentu, kiedy święty Paweł mówi, że Bóg chce wszystko na nowo zjednoczyć w Chrystusie. Celem całego działania Pana Boga jest przywrócenie pierwotnej jedności. Jedności, którą rozbił grzech. I pomyśl dzisiaj, na ile jesteś człowiekiem jedności. Na ile potrafisz zrezygnować ze swoich indywidualnych, osobistych pragnień, wizji, na rzecz tego, żeby budować jedność. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.